Bogatyński szpital od kilku miesięcy nie daje spać bogatyńskim samorządowcom. Co miesiąc z gminnej kasy trzeba dokładać prawie 1 milion złotych na funkcjonowanie placówki. Pieniędzy nie ma, a szpital jest w potrzebie. Stąd najpierw powołanie zespołu, który miał wypracować rozwiązanie dla szpitala,
To, że jest na pewno gorzej, a nie lepiej, to
a teraz przedstawienie analizy i propozycje naprawy finansów służby zdrowia w Bogatyni. Tym zajął się Piotr Nowicki, który ma za sobą kilka restrukturyzacji szpitali w Polsce. Przedstawił analizę finansową placówki i zaproponował rozwiązania.
tak niskie poziomy statystyczne pokazują, że ewidentnie baza szpitala jest niewykorzystana, nawet nie jest wykorzystana w 50%.
Na spotkaniu z radnymi, związkami zawodowymi i pracownikami szpitala powiedziano głośno i wyraźnie, bez restrukturyzacji szpital będzie pochłaniał coraz więcej pieniędzy z budżetu gminy, bo obecny system zdrowia nie daje gwarancji na samofinansowanie się służby zdrowia w naszym mieście. Więc albo restrukturyzacja, albo pomoc z zewnątrz, a najlepiej i to, i to.
Jeżeli chodzi o finansowanie szpitala, to jest podstawowy kontrakt z NFZ-em, sztywna dopłata gminy określona na poziomie 6 milionów złotych i 5 milionów złotych ze świadczeń w ramach opieki grupy PGE nad pracownikami kopalni elektrowni i zwiększenia, to co powiedziała pani minister, że może też o tym porozmawiać, kontraktu dla szpitala w Bogatyni.
O pomoc poproszono wiceminister edukacji, a zarazem posłankę z naszego regionu, Marzenę Machałek. Na spotkaniu w Bogatyni zadeklarowała pomoc.
Macie Państwo pewnie wielkiego orędownika szpitala. Ja ten szpital oglądałam. To jest szpital, powiedziałabym, dla mnie nawet zaskakująco dobrym stanie, żebyście się nie poczuł urażony. Mówię to, co widziałam i jak widziałam. To jest w dobrym stanie szpital. Nie wyobrażam sobie, że on miałby nie funkcjonować. Ja oczywiście wykonałam swoją robotę, do której się zobowiązałam, czyli umówiłam się na rozmowę z prezesem Polskiej Grupy Energetycznej i zapytałam go i rozmawiałam z nim o problemach szpitala w Bogatyni i oczekiwałam, jakie on widzi konkretne, ale konkretne rozwiązania. Nie co nam się wydaje, nie co może byśmy chcieli, nie co jest w przyszłości, tylko to, co można zrobić i w jaki sposób można szpitalowi pomóc.
To, o co my się staramy.
W pomoc dla szpitala zaangażowało się sporo osób, w tym niezależne związki zawodowe górników z kopalni Turów.
My jedziemy 18 teraz na spotkanie z prezesem i między innymi to też będzie jeden z tematów, na jakim etapie jest ta współpraca przewidywana ze szpitalem w Bogatyni, czy ona jest dalej możliwa, bo w kwietniu mieliśmy taką rozmowę, że trzeba było te wszystkie etapy przyspieszyć, bo chodziło między innymi o przetarg na usługi medyczne. Przetarg już się odbył. Wygrał podmiot, Nie wiem, na jakim etapie w tej chwili to by można było odkręcić czy zmienić tego operatora. No staramy się po to, żeby ten szpital uratować.
Spotkanie trwało blisko 4 godziny. Wnioski i propozycje będą teraz dyskutowane w gronie radnych. Decyzję trzeba podjąć jak najszybciej.
Sytuacja szpitala jest bardzo trudna. W prezentacji przedstawianej przez pana Nowickiego widzieliśmy, jakie straty szpital generuje i wiemy również, że to, co otrzymuje z Narodowego Funduszu Zdrowia, jest daleko niewystarczające. W związku z tym gmina musi pokrywać też te straty, co około 10 milionów kosztuje nas rocznie. I w zasadzie z tego, co otrzymuje szpital z Narodowego Funduszu Zdrowia, to nawet chyba płace nie są w całości pokrywane. Stąd z audytu, który przedstawił tu ekspert, wynikało, że tak dalej być nie może. Trzeba tutaj przeprowadzić jakieś zmiany. My już w tym kierunku działamy od maja właściwie, bo powołany wcześniej przez burmistrza zespół do spraw restrukturyzacji szpitala też wskazał takie kierunki, które usiłujemy teraz zrealizować. Mianowicie wejście tutaj w spółkę z Polską Grupą Energetyczną. Nie ulega wątpliwości, że szpital musi być utrzymany, chcemy tego ze względu na położenie naszej gminy, bo jak wiemy, najbliższy szpital mamy 30 kilometrów stąd i jest on tutaj bardzo potrzebny, ale musi zostać zrestrukturyzowany. I tutaj była propozycja zmniejszenia ilości oddziałów, przeorganizowania niektórych, ale podstawowe jakieś rzeczy zostałyby oczywiście zachowane, również ta podstawowa opieka zdrowotna. To, co przedstawiał pan Nowicki, pozwoliłoby na zaoszczędzenie około 5 milionów po restrukturyzacji. Wszystko to omawiał dokładnie. Musimy to zrobić, bo gmina nie uniesie takiego ciężaru, jak był do tej pory.
Póki co wszystkie zaangażowane w tę sprawę strony czekają na decyzję Polskiej Grupy Energetycznej.